Dzisiaj będziemy otwierali legendarnego Starr Dropa. Ale najpierw zagramy sobie szybciutko jedną rundę. Jedną rundę Tico jakimś, bo akurat nim najmniej gram, mam najmniejszą rangę, czyli ósmą, więc lecimy. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapeczkę w górę, bo lecimy po 30 subskrypcji. Skrzyneczka standardowo. Widzicie, jak to się wolno rozwala nim. Dobra. Ult on ma akurat dobry. Hop. Frank idzie. Muszę uciekać, muszę uciekać. Widzowie. Muszę uciekać. Dobrze. Rosa. Boże. Aj! A tak dobrze mi szło. Dobrze, widzowie. Trzecie miejsce to też dobre. I lecimy, otwieramy legendarnego Starr Dropa. I każdy w tym momencie zostawia subskrypcję i łapkę w górę. 3, 2, 1. Zostawiajcie. Nowy skinek! Bonie, coś tam. Ja nie znam za bardzo nazw, ale on jest bardzo dobry. Na razie nie możemy go za bardzo ulepszyć, ale ulepszymy go ile możemy. Dobrze, trochę ulepszony na czwarty poziom. I widzowie, przetestujemy go na solówce. Lecimy. Dla mnie on jest spoko. A, on ma tylko jedno uderzenie. Ale to nic. Trochę to zajmie. O, dzięki, że mi pomogłeś. Idź, bo mnie rozwali jakiś typ. Nie, nie, nie mogę. To jest nowy zadymiarz.
Na koniec go, widzowie, ocenię. Teraz jakoś sobie tak pół na pół radzi. Może, że go słabo ulepszyłem. Nie wiem. Kurde, ajajaj. Sobie nie dam się. Spróbuję go jakoś. Nie, to jest zły pomysł. On jeszcze ma ulta naładowanego. Wezmę sobie power. Uuu, jakiego ulta to ma fajnego. Muszę przyznać. Dobrze, leć. O! Power cube, power cube. Aj, aj. Tak! Teraz może potrójnie walić. Już rozumiem. Najpierw podwójnie, bo był w tej jakby tej kuli, a... Kumam. Czyli to bardzo dobry skinek. Pierwsze miejsce. Oceniam go 9 na 10, bo bardzo na początku słaby, a potem bardzo dobrze mi się nim grało. Więc kończymy odcinek i do zobaczenia.